Dzień dobry Państwu. Zaraz nagramy wstęp, ale chcę tylko powiedzieć, że spotykamy się tutaj <laughs> wszyscy, patrzę na Ankę i ona patrzy na mnie z takim wyrzutem teraz. Co ty robisz, Zosin? Chyba wstęp najpierw, tak? Co ty pytasz? Takie oko, jedna brew uniesiona. Patrz. Chciałam powiedzieć dzień dobry Państwu, spotykamy się tu wszyscy, żeby odsłuchać letniego vibe'u podcastowego. I będą fajne rzeczy.
Czyli będzie fresh.
<laughs>
Kreseczka będzie i będzie fresh, tak? No. Tak, tak. Kto wie, ten wie.
Kocury, bambury.
Dokładnie.
Zapraszamy Was.
Zapraszamy.
<laughs> Teraz proszę, nagrajmy ten wstęp, który nagrywamy za każdym razem.
<clears throat> Cześć, tu Ania i Zosia.
Wspólnie tworzymy Akademię Płodności, miejsce, w którym towarzyszymy Wam podczas starań.
Bardzo ładnie.
Kocury, bambury, fryzurka fresh. Tak?
Wszystko jest na miejscu.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ciekawa jestem, gdzie Was spotykamy z tym podcastem w uchu. Czy teraz sobie gdzieś chadzacie, czy nas słuchacie w pracy, czy nas słuchacie w samochodzie w drodze z lub do pracy?
Czy może jest sobota i właśnie sprzątacie swoje mieszkania? Bo tak też dziewczyny pisały.
Tak, prawda, że gdzieś tam towarzyszymy w szorowaniu kibelków. Ja tak robię sama, więc ja wszystko rozumiem to.
Ja też, więc luzik.
Fajnie Wam towarzyszyć gdziekolwiek.
Witamy Was. Witamy Was bardzo serdecznie w tym letnim podcaście. Bo o tym ten podcast właśnie będzie. Letni wajbik wjechał i wjechały też również nasze diety letnie, które już są dostępne, więc możecie tam po prostu wpadać, wpadać w, yy, wpadać i rozkoszować się tym, co tam znajdziecie, a znajdziecie w nich powiew takiej letniej świeżości.
Jest orzeźwiająco, jest chrupiąco, jest trochę gasząco pragnienia po upałach. Jest dużo takich fresh.
Jest dużo fresh.
<laughs> Jest dużo fresh.
To, to fresh to jest bardzo dobre określenie. No, nasze diety są fresh.
O matko. Jest dużo fresh rzeczy i są chłodniki na przykład, yy, które kochacie. Chłodnik jest arbuzowy i chłodnik klasyczny na przykład.
Dużo spełniłyśmy waszych zachciewajek z okienka naszego instagramowego. Te, które najczęściej się powtarzały, to tam są.
Zaraz Wam będziemy wymieniać y, takie nasze topy, ale musicie też wiedzieć, że nie będziemy podawać, w której diecie one się znajdują, żeby nie zajęło nam to za długo, ale na Facebooku jest taki post, zawsze jak wypuszczamy nowe diety, to, to go piszemy i będziemy się już teraz tego trzymać, że będziemy Wam wypisywać takie topowe dania z każdej z diet, żebyście mogli się namyśleć. Co prawda, z tego co widzimy po komentarzach, to niewiele Wam to ułatwia, bo wszystko Wam się podoba i jeszcze ciężej jest podjąć decyzję, ale żebyście mieli taki pogląd na to, co tam jest i co tam Wam najbardziej w duszy gra.
Dokładnie, więc odsyłamy do tego po taką większą analizę y, tych pyszności y, letnich smaczków. Znajdziecie tam letnie smaczki. A między innymi takie jak chłodniki, już wspomniane wcześniej przez nas, różne rodzaje. Tam są różności. To nie jest tak tylko, że jest chłodnik z botwinką, ale jest ogór jogurtowy i taki arbuzowy. No jest po prostu tych chłodniczków Masa jest jedno z moich takich ulubionych dań i jest to, są to jaja z emulsją przeciwzapalną. Także bardzo dbamy również o to, aby w tych dietach upakować składniki przeciwzapalne, które y, mają za zadanie ochronić komórkę jajową i plemnika przed wolnymi rodnikami, o czym wspominałyśmy już w wielu poprzednich podcastach, więc nie będziemy tutaj y, się powtarzać, ale zawsze dbamy o to, aby właśnie te diety nie dość, że były smaczne, to przede wszystkim najważniejsze jest dla nas to, aby wspierały płodność.
Ja przełykając ślinę, już czekając, kiedy będę mogła powiedzieć, co ja tam dla was mam, to powiem wam, naprawdę muszę przełykać, bo to jakby na świeżo yy, dopieszczało moje zmysły. Przygotowałam dzisiaj serniczek, yy, który tutaj testowaliśmy całą ekipą biurową i mam nadzieję, że on wam przypadnie do gustu, tak jak ludziom, których dziś częstowałam tym serniczkiem. Aniusia wystawiła znak jakości, mąż Aniusi wystawił znak jakości, mój mąż wystawił znak jakości, więc bardzo się cieszę. Będziemy mogły was tym serniczkiem. Wiecie, co było moją inspiracją? Taki sernik wiedeński, który robiła moja babcia, czyli mamy kakaowy spód, taki twardy. Na dole mamy, na górze, na tym, na tym kakaowym spodzie mamy taki rozpływający się po prostu twarożek. No i na górze jeszcze truskawki, bo przecież teraz sezon truskawkowy w pełni, więc yy, chciałabym, żeby on jeszcze tam czekał na nas.
Ten sernik to jest, to jest ten sernik, słuchajcie, ten sernik to jest w ogóle jakaś, ja to powtórzyłam Zosi milion razy dzisiaj, ten sernik to jest w ogóle jakaś miazga totalna. Takie, ja, ja w ogóle, ja, ja, ja musiałam się dopytać, stara, czy ty to słodziłeś na pewno ksylitolem? Bo on wyszedł rewelacyjny, naprawdę. On wyszedł, moim zdaniem, rewelacyjny. Ja nie wiem, to
Mieliśmy, śmiesznie było, bo nagrywałyśmy filmy z Anią, nie? I trzeba było poczekać jeszcze na następny stories i na następną rolkę, a my <laughs> jadłyśmy dalej ten sernik. Czekaj, stara, czekaj, bo nam nic nie zostanie.
przepyszny.
Musimy dograć, no. To jest hicik, bardzo, bardzo polecamy.
Przepyszny, naprawdę zjarka mocno sernikiem na tym, jak to Zosin wymyślił, na tym kakaowym spodzie. Nie, to jest w ogóle jakiś kosmos. Naprawdę. Kosmos. Ten serniczek wymiata. Wymiatają również inne rzeczy. Raz, że wymiatają wolne rodniki. E, ale są...
Uuu, gra słów, doceńmy to.
No, no, tutaj... <laughs> No, wiecie jak jest.
Jest fresh.
Jest fresh. <laughs> Jest fresh, jestem naładowana tym serniczkiem, więc ja tu mogę z rękawa wam rzucać takie, takie, takie rzeczy.
Co tam jeszcze jest dobrego? Słucham, słucham.
No są małosolne y, koperkowy chłodnik. Są lody jakieś kokosowe na przykład jakieś, no nie jakieś, tylko lody kokosowe.
Babełki są z truskawkami.
Są babeczki z truskawkami. Jest przepyszniasta sałatka z morelem. W ogóle są przepyszniaste sałatki. Jest miks.
Wszystkiego.
Miks rzeczy, żeby każdego u, uprzytulić z tych osób, które tam się udzielały. Bardzo co lubimy, bo nam się wydaje, że już mamy te diety takie prawie gotowe, a potem wjeżdżają jeszcze te inspiracje i stwierdzamy, że już je tak totalnie odpicujemy pod was, żebyście mieli te swoje naleśniczki, lody i całą rzeszę rzeczy, o które prosicie, więc to jest dla was.
Dla Was mam nadzieję, że uraczą Wasze podniebienia w sezonie letnim i naprawdę przekonacie się do tej diety, bo to jest właśnie taki dobry czas. Diety letnie są dietami, z których można jak najwięcej ym, pofantazjować i puścić wodze nawet y, takie kulinarne. Mamy dostęp do świeżych produktów, do świeżych owoców. Y, to wszystko jest w bardzo dobrej cenie, y, więc te diety są jedne z jakby z, pod względem finansowym też y, na każdą kieszeń, że tak powiem, bo, bo te truskawki, no słuchajcie, diety letnie, tam jest szaleństwo, zawsze. W każdym sezonie Akademii Płodności diety letnie to były najsmaczniejsze diety.
Szczyt sezonu nas rozpieszcza i my po prostu wyciskamy z niego jak cytrynkę to, co się da. E, Okej, więc zapraszam, a w ogóle słuchajcie, e, jeśli nas jeszcze nie obserwujecie na Insta, to to jest świetny moment, żeby to zrobić, bo tam oprócz tego, że jesteśmy z wami najbardziej na bieżąco i wam pokazujemy i kulisy pracy, i przypadki nasze akademiowe, naszych pacjentów, to dodatkowo was, wam tam pokazujemy te rzeczy, o których wam opowiadamy, więc tutaj wam możemy robić smaka i pracuje wasza wyobraźnia. Jak chcecie sobie to zobaczyć, no to nagrywamy dla was tam takie filmiki, jak te deserki i te dania wyglądają. Jak, jak nie jesteście jeszcze yy, przekonani, to zapraszamy tam.
Również będzie przypięta relacja diety lato i tam znajdziecie, yy, tam znajdziecie, tam znajdziecie dużo rzeczy dobrych, także
To, co znajdziecie. Tam znajdziecie to, co znajdziecie w dietach.
tak, dokładnie tak. Wizualnie.
Zaprosiłam na Insta. Gdzieś jeszcze byś chciała zaprosić ludzi? Na grilla?
Bardzo. Pewnie.
Do, do wielu rzeczy was zaprosimy. Mamy w ogóle mamy wybuch, eksplozję mózgu i pomysły, do których was możemy zapraszać i zaraz będziemy nagrywać kolejny podcast, żeby troszeczkę więcej wam o tym opowiedzieć. Więc już was na niego zapraszam. <laughs>
<laughs> Zosia was dzisiaj pozaprasza wszędzie. To jest podcast zapraszający.
Wpadajcie. A jeszcze wam, was zaproszę do robienia wody smakowej latem. Bardzo was do tego zaproszę. W ogóle was zaproszę do picia wody. I ciebie, Aniu, zaproszę i samą siebie zaproszę. I to zaproszenie wysyłam ogólnie wszech, we wszechświat.
Mhm.
Mm, bo y, nam się to wydaje takie banalne, jak my o tym mówimy, a to jest jedna z trudniejszych rzeczy, żeby wyrobić w sobie nawyk. A latem możemy przekuć tą właśnie ten szczyt sezonu w to, żeby robić sobie te wody smakowe. Mam nadzieję, że sobie teraz nie wyobraziliście takich wód smakowych, wiecie, z, z plastikowej butelki ze sklepu z toną cukru. Mam nadzieję, że to nie to, nie to, nie to.
Z jabłkowym aromatem.
Yy, właśnie jakieś tam aromatyzowane. Ja bym chciała, żebyście sobie wyobrazili te wody teraz z, takim nawykiem, że sobie robicie dzbanuszek wody i w zależności od tego, jaki macie humor tego dnia, którą stopą wstaniecie z łóżka, to sobie raz ją robicie z miętką, raz z rozmarynem, raz sobie dodacie cytrynkę, raz limonkę, raz sobie powkrajacie tam truskawki albo wrzucicie kawałek arbuza. I jak sobie na przykład zrobicie taką wodę, którą wstawiacie na noc do lodówki, to rano macie po prostu tak esencjonalną, serio, naprawdę, albo ogórek świeży na przykład pokrojony do tego, żeby wrzucić do tej wody, jest przepyszna i uwaga, ją się naprawdę łatwiej pije. Mój dziadek tak mówił, dziadek Zenek mówił, ładnie się pije. <laughs> Jak jest coś zimnego, to dziadek mówił, ładnie się pije. I to takie, wiesz, to taki obraz tego, że naprawdę ładnie się pije, że się chce. Szybko się kończy w tej szklaneczce, to jest smaczne. Nie musisz jakby wmuszać w siebie, że o Boże, już aplikacja dzwoni, muszę pić, tylko po prostu chce ci się, bo ona jest po prostu pyszna ta woda.
Tak, i najlepiej jakby stała w zasięgu ręki. Też, to jest bardzo ważne. Nie wiem, jaki rodzaj też wykonujecie pracy, bo jeżeli są tu osoby, które siedzą przy biurkach, to pamiętajcie o tym, aby ona nie stała gdzieś tam um, skitrana w torbie, w tej butelce. Najlepiej jest sobie ją sobie wyjąć, położyć po swojej prawicy lub lewicy, wyjąć od razu szklaneczkę, przygotować szklankę i nalać w nią wody i dalej sukcesywnie nalewać w ciągu dnia. Też to da Wam pogląd na to, ile tej wody, ile tej wody pijecie. Bo czasami może nam się wydawać, że eh, chyba tej wody wypiłam dużo w ciągu dnia, prawda? Gdzieś tam sobie podchodziłam, coś tam wzięłam, łyknęłam, yy, powiedzmy z kranu, nie wiem skąd pijecie wodę, yy, czy z, z butelki, czy z baniaka jakiegoś yy, dystrybutora, to się chyba tak nazywa.
No nie wiem, może walisz z baniaka sama.
<laughs> Chyba to jest dystrybutor. Są takie rzeczy. No są dystrybutory z wodą.
Możesz i z instrybutora walić i, <laughs> i z baniaka. Chyba to jest, chyba to jest. Z czego my pijemy wodę, misiu?
<laughs>
Z baniaka.
No.
Z czego chcecie, tylko kontrolujcie.
Tak. O to chodzi, że czasami w ferworze po prostu całego dnia my, my nie, nawet nie wiemy, ile tej wody, tej wody pijemy i okazuje się, że to jest może gdzieś szklanka. Szklanka, bo nie czujemy, że nam się chce pić.
No bo jak czujemy, że nam się chce pić, to halo, to już znaczy, że jesteśmy odwodnieni, więc to w ogóle nie powinniśmy dopuszczać do takiego poczucia, że o Boże, mam sucho w ustach, muszę się napić, bo zaraz padnę. Ja wam jeszcze powiem, zdradzę wam patent, który na mnie działa i po prostu ja nie wiem, to jest jakiś, ja nie wiem, jak to działa i jak to jest skonstruowane i już ci o tym mówiłam.
Mhm. Mhm.
I mówiłam nawet innym ludziom, którzy też to zrobili i też to zauważają. Pozdrawiamy cię, Kasiu, jeśli nas słuchasz. Są różne takie fancy buteleczki, wiadomo, trata, można sobie z nich pić, ale jak w tych fancy buteleczkach jest słomka, to ja nie wiem, jak to działa, ale ja naprawdę wypijam więcej. I jeszcze mam taką fancy buteleczkę, która jest szklana, wiecie, tam się mieści dziewięćset chyba mililitrów albo osiemset. I jest tak, że ona się ciągle wydaje ciężka, no bo jest to szkło, więc raczej z niej nie biorę jej ze sobą, bo ona jest po prostu turbo ciężka. Ale jak stoi sobie na biurku, to jakby, wiecie, ciągle chwytam ją w dłoń i mam takie wrażenie, że tam jest jeszcze wciul wody.
Więc ją podnoszę i mam takie, wiesz, o Jezu, jeszcze tyle muszę wypić. I łykam tym, tą słomką, piję, piję, piję i biorę sobie dalej i okazuje się, że to już jest koniec tej wody, bo to po prostu ważyło to szkło. I ciągle nie wiem, to oszukuje mój mózg i rozmawiałam o tym z Kasią, ona ma tak samo i ta słomka, i ja uważam, że ona robi robotę. Naprawdę się wypija więcej. Jest taka, można ją sobie było dokupić dodatkowo, tą silikonową. Spróbujcie i ja jestem bardzo ciekawa, czy was to też oszuka, jakby mózg sam. W dobrą stronę, to są dobre oszukanki. Chcemy takich oszukanek. Że w ogóle wiecie, ja nie wiem, kiedy mi się to kończy. Po prostu ona stoi i z tej... Czy więcej się ciągnie z tej słomki? Czy to jest po prostu bardziej przyjemne? Czy jest łatwiej jakby, wiesz, schylić się tylko do słomki, a nie brać tą szklankę? To ja nie wiem, bardzo bym chciała przeprowadzić jakieś randomizowane badania z podwójnie ślepą próbą, ale no nie wiem, nie wiem, czy to mi się uda.
<laughs>
Takie eksperymenty.
W każdym razie jest to jedna z opcji picia wody.
Proszę spróbować, to jest zadanie ode mnie i proszę mi powiedzieć, czy to tylko ja i Kasia, czy jest nas więcej. A jak wam się uda, to bardzo proszę podziękować. <laughs> Napisać, Zosin, to działa! Naprawdę picie przez słomkę działa.
Dobrze.
Próbujcie.
Czyli
Aniusia, spróbujesz?
ja właśnie tutaj się wtapiam w tło, bo ja sobie stawiam słoik z wodą. <laughs> Nie mam jeszcze fancy buteleczki, ale kto wie, może spróbuję.
Ale słoik z wodą zarąbiście. Jest szklany.
Tak, właśnie widzę go i, i słuchajcie, czasami mam takie dni, kiedy patrzę na to, jak ten słoik po prostu stoi pełny, no niestety.
Jest ciężki.
Yy, stawiam sobie też wodę w dzbanku, w zależności od tego, jakie mam możliwości oczywiście. Yy, spróbujcie sobie wody smakowej. Przypuszczam, że niektóre osoby, które nas tutaj słuchają, nie są w stanie przełknąć wody, takiej zwykłej wody. Wody, wody, po prostu, bo im nie smakuje, bo nie wiem, bo czasami jest im niedobrze po niej wręcz, tak też może być. Spróbujcie sobie wody smakowej, spróbujcie odpicować wodę yy, tymi rzeczami, które Zosia wcześniej wymieniała, yy, ziołami, rozmarynem, cytryną, ogórkiem, no czymkolwiek możecie robić kombinacje różne. W transkrypcji dołączonej tutaj do naszego podcastu będzie to wszystko wypisane.
Czyli kilka tipów na picie wody. Zobaczycie, jak się wam poprawi samopoczucie. Jak wam się poprawi śluz płodny. Zobaczycie, jak wam się poprawi wygląd cery. Wszystko. Zobaczycie. Głowa was nie będzie tak często bolała. Jeśli was bolą głowy z odwodnienia. Zobaczycie, ludzie.
Wodę pić warto, szczególnie teraz. Mm, jaka piękna kolejna kropeczka w naszej, w naszej tutaj agendzie. Szukałam słowa. Słuchajcie, czas letni to jest również doskonały czas. Nie śmiej się, Zosi. Nie śmiej się.
Ja się uśmiecham, bo ja mam chęć zmiany wielkiej w sobie, więc to jest uśmiech na zachętę.
To będzie w następnym podcaście. Również tam to się będą, tam będzie następ, następny podcast to będą wióry leciały.
Też zapraszasz do następnego. Boję się tylko, że tam się zobowiążę do za wielu rzeczy i będę musiała <laughs> wykonywać. Ale już, piękna kropeczka, omawiam już.
Tak, omawiamy. Czas letni jest dobrym jakby czasem na to, aby wprowadzić aktywność fizyczną. My o tej aktywności tak dużo trąbimy, my wiemy o tym, my wiemy, że jesteśmy nudne z tą aktywnością fizyczną, ale dla, dla płodności, zarówno męskiej, jak i kobiecej, ta aktywność fizyczna jest niezwykle ważna. I my nie, nie musicie tutaj cisnąć od razu siłki i karnetów wykupować sobie na cały, na cały rok z góry, e, aby mieć...
Nie muszę? Ja tak robię. <laughs> Jak to nie muszę?
No nie trzeba, nie trzeba. E, ale można małymi krokami właśnie wprowadzić aktywność fizyczną, korzystając z tego, że e, no jest widniej na, na dworze dłużej, tak? To jest bardzo fajne. No, bo tak sobie myślę, bo tak nie, bo tak myślę sobie, że wiesz, bie, biegać czy ruszać się w takich upałach trzydziestostopniowych, no komu by się chciało, tak?
<laughs> To prawda. Jestem przekonana.
Ale wieczorem na spacerek wyskoczyć sobie, krótki spacer, dwadzieścia minut i tyle, zrobić sobie objazdówkę po podzielni i, i wracam małymi krokami. Jeżeli siedzicie, siedzicie na, e, jeżeli siedzicie w domach, wasza praca to jest praca przy biurku, e, warto by było, aby, aby ta aktywność była. No, no nie tak, żeby, żeby ćwiczyć oczywiście, chociażby było super, tak? Ale wiem, że y, ciężko się ruszyć z kanapy. Ciężko się ruszyć z kanapy, jeżeli potrzebujecie jakiegokolwiek limitu, to yy, na początek polecamy dziesięć tysięcy kroków wykonywać. Każdy telefon powinien mieć aplikację, która nawet nie trzeba chyba wgrywać teraz do, do, do telefonów aplikacji specjalnej, która mierzy kroki. Możecie sobie zobaczyć, jak ta aktywność wygląda yy, czarno na białym. No i zderzyć się z tym, że jeżeli się nie ruszacie, to dieta jest ważna, ale dieta i aktywność fizyczna to jest naprawdę złoty środek do wspierania płodności.
dziesięć tysięcy kroków może wam zająć trochę więcej niż dwadzieścia minut. Nie hejtujcie się na tym. Możecie zacząć od dwudziestu minut po prostu, a dążyć do dziesięciu tysięcy kroków.
Dobrze, tak, dokładnie tak.
Bo ja jednak mi zajmuje to więcej czasu.
Mhm.
To jest taki czterdziestominutowy spacer szybkim marszem. Ale owszem, jak jest dłużej jasno, to ja mam mniej argumentów do obalenia, że siedzę na tej kanapie. No coś w tym jest, Aniusia.
Ale niemiło jest wyjść, jak już jest takie słońce właśnie.
Nie no jest, nawet się chce. Wiem, ja, ja chciałam powiedzieć, że ja tu występuję jako główny hejter, bo muszę po prostu...
Mhm.
Muszę zabić w sobie tego hejtera swojego, którego mam, no. Bo ja jestem kanapowcem. Ale to jakby, czy jest tu jeszcze ktoś, kto o tym nie wie?
<laughs>
<laughs> Czy są wśród nas ludzie, którzy o tym nie wiedzą? Ale ja się zobowiązuję, do tego będę z wami chadzać. W ogóle nie mogę tutaj za dużo o tym mówić, bo nie mogę, bo na następny podcast to musi zostać, ale będą zobowiązania różne. Kwadratowe i podłużne.
Yeah, yeah.
Więc ustaliliśmy już to, moi drodzy, mam nadzieję, że ten aneks do umowy już jest zapisany, że ruszamy się.
Tak, ruszamy się i korzystamy z tego, co daje nam obecna pora. A na sam koniec chciałybyśmy podzielić się z wami historią, która, którą przesłała do nas Gabrysia.
E, wiadomość dostałyśmy piątego maja dokładnie. E, wiadomość, na którą bardzo długo czekałyśmy, bardzo mocno kibicowałyśmy Gabrysi i znałyśmy ją bardzo długo. To staraczka, która o swoje szczęście walczyła siedem lat i opisała nam całą historię, z którą chciałybyśmy się również z wami podzielić. Znowu wraca dziwne uczucie w brzuchu i serce przyspiesza bicie. To nad wyraz niepojęte dla mnie i ciągle tak bardzo niezrozumiałe. Tyle razy wyobrażałam sobie tę chwilę, w myślach układałam piękny tekst o tym, jak to będzie, gdy się pochwalę. Co napiszę, jakich słów użyję, by kogoś z drugiej strony czytającego moją historię wesprzeć i podnieść na duchu bez zranienia błędnie dobranymi słowami. Jak bardzo magicznie to opisać, a może bez magii. Jednak magia się wydarzyła i trzeba nazwać rzeczy po imieniu. Stał się cud, na którego zaistnienie czekaliśmy tak długo. I poczekałabym jeszcze dłużej, wiedząc, że czekasz na szczycie góry, córeczko. Nasza droga do ciebie była długa i bardzo kręta. Momentami tak kręta, że na zakrętach oddalaliśmy się od siebie każdy w swoją stronę po to, by, za jakiś, by jakiś pozaziemski magnes znowu nas do siebie przyciągał. Było ciężko. Setki wylanych łez, przepłakanych pierwszych dni miesiączek, rozmów kończących się kłótniami, niemocy, poczucia niesprawiedliwości, chowania głowy w poduszkę po wiadomościach o kolejnych ciążach wśród znajomych i rodziny. Wakacji, na których zawsze moja głowa była połączona z niepłodnością. Płaczu na spacerze, kiedy mijałam matki z dziećmi w wózkach. Wychodzenia z kościoła z płaczem, gdy targały mną emocje, z którymi wtedy kompletnie sobie nie radziłam. Później nauczyłam się radzić, gorzej lub lepiej. Trwało to bardzo długo. Pamiętam, jak na jednych z wakacji siedzieliśmy na plaży wieczorem i powiedziałam do męża: pomyśl sobie, może nasze dziecko właśnie się rodzi, bo w planach mieliśmy zacząć procedurę adopcyjną. W międzyczasie ciągłe krwawienia, plamienia, nie tylko przed miesiączkami, ale w ciągu cykli. Wszechogarniająca mnie od środka niemoc. Usłyszałam od jednego z lekarzy, taka pani uroda. Ogromna ilość badań, lekarzy, leków, szukania tego właściwego lekarza, pukania do drzwi, od drzwi do drzwi. W końcu trafiłam na naprotechnologa, wspaniałego doktora Adama. To on był jednym z aniołów na drodze. Dzięki naprotechnologii wprowadziłam swój organizm na prostą. Po drodze dwie kolejne laparoskopie, zabiegi, ból, nadzieja, która gasła z każdym zakończonym miesiączką cyklem. Słowa jednego z profesorów po jednym z pobytów diagnostycznych w szpitalu. Pani już dawno powinna być po in vitro. Oczywiście, jeśli pani wierzy w cuda, ja tego nie kwestionuję, ale naturalnie w ciążę pani nie zajdzie. Generalnie robiłam wszystko, co mogłoby pomóc. Jednak niepłodność i problemy ginekologiczne zawsze waliły mi mocno w liścia, z liścia w twarz. Do dziś czuję rozgrzany policzek. Skąd miałam siły, by wywalczyć? Dlaczego nie zrezygnowałam? Do dziś nie wiem.
Niesamowite jest to, że na naszej drodze stają właśnie osoby pokroju Ani i Zosi. To dzięki nim wykupowałam e-booki, słuchałam, co mówią, czytałam, wykupiłam diety, czytałam historie. Staraliśmy się zawsze zdrowo odżywiać. Byliśmy aktywni fizycznie, ale nie był to ten typ odżywiania. Po wykupieniu tych wszystkich magicznych przepisów od dziewczyn zawsze było gorzej z zastosowaniem. Wzloty i upadki, ale w końcu, gdy dobrnęliśmy do ściany, postanowiłam postawić wszystko na jedną kartę i przygotowując się do inseminacji, która miała i tak nie zadziałać w naszym przypadku, powiedziałam mężowi, że działamy kompleksowo i nie ma wymówek, a nóż widelec pomoże. Gotowałam z przepisów, oczywiście nie trzymając się w stu procentach zaleceń, ale powiedzmy, że osiemdziesiąt procent było spełnione. Czarnuszka wychodziła nam już bokiem i gdzie można było, dodawałam kurkumy. Mąż pił sok pomidorowy, a ja codziennie ćwiczyłam. Suplementacji stosowaliśmy od dawna, jednak teraz bardziej świadomie. Codziennie modliłam się do świętej Rity, bo mimo że nowennę miałam już pół roku przy łóżku, zostawiałam ją na zasadzie i tak nie zadziała, skoro zmówiłam już trzy nowenny pompejańskie. Pierwsza inseminacja nieudana. Właściwie dlaczego miałaby się udać? Namówiłam męża na kolejną. Dla świętego spokoju. Dwie i koniec. In vitro to za dużo dla nas. Już wcześniej to postanowiliśmy. Zamkniemy temat i ruszymy powoli z procedurą adopcyjną. W piątek kupiliśmy samochód. Wymarzony, bo przecież i tak się nie uda. A w sobotę czekałam na wynik beta H C G z krwi, bo plamienie przed miesiączką jak zwykle było. Do tego mocna infekcja pęcherza. Przez myśl mi przeszło, że gdyby jakimś cudem się powiodło, to furaginę brać raczej nie powinnam. Tylko dlatego zrobiłam test z krwi. Wcześniej oczywiście też dziesiątki razy sprawdzałam testy płytkowe i później już tylko te z krwi, by nie drżeć z płaczu po kolejnym widoku smutnej jednej kreski, dosadniej przypominającej mi o tym, że ja i niepłodność to jedność. Wynik wieczorem. Z trzęsącym głosem i płaczem siedziałam przy komputerze, nie dowierzając wartościom, które widziałam. Mówiłam mu, przeczytaj te wartości, bo ja mam chyba, chyba omamy. Radość tłumiona przez męża, zresztą słusznie, spokojnie, zobaczymy, to jeszcze nic pewnego, zobaczymy, co powie lekarz. Ponowiłam badanie po dwóch dniach. Duże dawki progesteronu wróciły, antybiotyk. Mąż tak bardzo nie dowierzał, że pytał, czy to żurawit nie zaburzył wyników beta H C G. Tak bardzo było to dla nas niewyobrażalne. Później prawie wyskoczyło mi serce, czekając przed wizytą sprawdzającą, czy serduszko córeczki bije. Biło. Pięknie biło w rytm melodii rozpalonej przez tą mikroiskierkę nadziei, która we mnie została i bije do dziś. A pisząc ten tekst, trzymam ją na kolanach. Siedem lat starań, niedoczynność tarczycy z Hashimoto, endometrioza, Stan po trzech laparoskopiach. Niemal ciągłe plamienia, krwawienia. Silna niedomoga lutealna, zespół policystycznych jajników, częste torbiele, skłonność do anemii, wrogi śluz, początki insulinooporności i hiperprolaktynemia, czasowo obniżone parametry nasienia. Kochane, kochani, wszyscy, którym udało się dobrnąć do końca naszej historii. Trzymamy za was wszystkich mocno kciuki i pamiętajcie, że cuda rzeczywiście się zdarzają. Należy im tylko dopomóc. Nigdy nie dajcie sobie zgasić nadziei. Czasami wystarczy mikroiskierka. Ściskamy z mężem i córeczką wszystkie pary, które muszą przechodzić podobne ścieżki. Pozdrawiam. Gabrysia.
Wzrusz.
<laughs>
Ja się zaraz popłaczę.
Anka już.
Ja czytałam to, więc...
No, wiem, wiem, my już zurczałyśmy raz, a jeszcze w ogóle do tego jest tak piękne zdjęcie Gabrysi z, z małą iskierką, cudowne, czarno-białe. Jeszcze to jest taki człowiek, którego po prostu tak znamy i tak śledzimy jego ścieżki. Gabrysia brała udział też w filmiku na Dzień Mamy. To jest naprawdę taki
Człowiek od początku.
człowiek nasz akademiowy od początku, no, jest z nami od początku, więc ten, ten mały człowiek, ta mała iskierka jest cudowną iskierką. I niech wam y, rozpali w was nadzieję. I chyba tym kończymy, <laughs> bo oczy zapłakane.
Tak, bo dziękujemy za wysłuchanie podcastu i spotykamy się w następnym odcinku.
Do usłyszenia.
Trzymajcie się, pa.